Kasia Pawlicka, kapitan GLKS-u Barycz Janków Przygodzki. Dzisiaj nie grałaś, to w takim razie jak się to oglądało z boku dzisiaj na ten mecz?
Bardzo dobrze, dziewczyny myślę, że wyszły na luzie w tym meczu. Chociaż co prawda no, nastawiałyśmy się, bo z tym zespołem w pierwszej rundzie przegrałyśmy, więc bardzo nam zależało na wygranej i bałyśmy się trochę tej presji, ale myślę, że dziewczyny spokojnie wykonały zadanie w każdym elemencie.
Okej, to tyle o tym meczu. Oprócz tego masz jeszcze wiele innych funkcji w zespole z Barycz Janków Przygodzki. Pochwalisz się, co robisz?
No, jestem też trenerką wszystkich grup młodzieżowych, <laughs> od mini po młodziczkę. Na razie mam młodziczkę i dziewczyny dzisiaj grały w dalszej fazie o wejście do Mistrzostw Wielkopolski i wygrały ten, jakby można nazwać, baraż, więc jestem z nich bardzo dumna i serce mi krwawiło, jak musiałam je zostawić. No i oprócz tego jutro mamy też turniej rzucanek siatkarskich dziewcząt.
Jesteś w stanie pogodzić wszystkie swoje funkcje, czyli właśnie to kapitanowanie drugiej lidze oraz trenowanie młodziczek?
Nie mam wyjścia. Kocham to robić i poświęcam się temu w 100%. Jest ciężko, ale mam też pomoc trenera i jakoś sobie radzimy.
Okej, wy w tym roku młodziczki macie ten docelowy rocznik, czy jest troszkę młodszy?
Mieszankę mamy. Mamy 0,8 i 0,9. W przyszłym roku planujemy tą kadetkę właśnie też puścić i dalej młodziczkę.
Macie jakieś konkretne cele w tych grupach młodzieżowych, czy na razie tylko po prostu chodzi głównie o to, żeby ogrywać dziewczynki?
Nie, bardziej chodzi o to, żeby ogrywać, natomiast jeżeli tylko nadarzy się okazja, to czemu nie tam spróbować gdzieś, tak jak na przykład dzisiaj dziewczyny bez podstawowej zawodniczki pojechały i wygrały, więc też pokazują to, że coś ciągle się rozwijają i są w stanie wejść na jeszcze wyższy pułap, za co naprawdę cieszę się z tego powodu bardzo.
No w takim razie wielkie gratulacje, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Trener Dariusz Ciszak po meczu z Jankowem Przygodzkim. Panie trenerze, nie wyszedł ten mecz, co się stało?
Znaczy niestety w miesiącu grudniu w ogóle nam nie wychodzą mecze. Mieliśmy dużo problemów kadrowo-zdrowotnych, tak to nazwijmy. Nie mogliśmy trenować ze sobą w optymalnym składzie, no i nasza forma jest daleka od ideału. Walczymy na razie ze swoimi słabościami w każdym meczu, w każdym weekend grudniowy, no ta gra nie sprawia nam niestety fanu. Ja sam odczułem to na swoim zdrowiu. W ostatnim tygodniu no nie mogłem być z zespołem, no i mam nadzieję, że zakończymy ten stary rok, że dojdziemy do zdrowia, no i w nowym będziemy mogli lepiej walczyć, no bo no niestety nasza gra nie powala i nie zachwyca.
Początek sezonu w drugiej lidze był bardzo obiecujący, mieliście przez pewien moment nawet pozycję lidera. Potem troszkę to zeszło niżej, czyli rozumiem, że główne plany to utrzymanie, czy może jeszcze mierzycie w play-offy?
Nie, no nie ma co ukrywać, że jednak to dla nas, dla tych młodych zespołów jest to utrzymanie w lidze.
Cele mamy na pewno inne w kategoriach juniorskich, chociaż no niestety w zeszłym tygodniu też z powodów zdrowotnych ten turniej w Pile nam kompletnie nie wyszedł. Mieliśmy ograniczoną ilość dziewczyn na meczu. No i zobaczymy, no jak nam zdrowie pozwoli, a teraz mieliśmy duże problemy, no to jeszcze coś powalczymy. No jeżeli tego zdrowia nie będzie, no to no nie wiem, co powiedzieć. No niestety na tą chwilę nie wygląda to dobrze w naszym wykonaniu. Dziewczyny niech odpoczną, bo ten odpoczynek też na pewno im się należy, bo tych wyjazdów mieliśmy tylko jeden weekend wolny, tak cały czas graliśmy czy drugą ligę, czy juniorkę i trochę zdrowotnie niestety w tej końcówce roku nie wytrzymaliśmy.
No dobrze, skoro przywołałeś już juniorkę, no rzeczywiście turniej w Pile nie wyszedł, dwie porażki. Ostatni turniej u was, jeśli chodzi o tą fazę ligową. Jest delikatna, może nie nerwówka, ale jakieś takie napięcie związane z tym, że możecie się przypadkiem nie załapać do finału wojewódzkiego?
Znaczy boisko to rozstrzygnie i znamy swoją wartość, znamy wartość przeciwników, będziemy walczyć, będziemy starać się, aby w tym finale się pojawić. No jeżeli dziewczyny będą zdrowe, będziemy w optymalnym składzie, to uważam, że będziemy groźnym przeciwnikiem dla każdego. Jeżeli tego zdrowia nam nie będzie, może w najgorszym wypadku dojść do takiej sytuacji. Też to niestety zakładamy. Na tą chwilę optymistycznie patrzymy na to, co będzie w nowym roku, że w tym finale juniorskim tutaj w województwie się znajdziemy.
Ile teraz w takim razie dziewczyny mają wolnego? No teraz jakby ostatni weekend już rozgrywkowy w tym roku zakończony. Kiedy się znowu spotykacie?
Spotykamy się 2 stycznia na treningach, to znaczy jeszcze w przyszłym tygodniu mamy te treningi już takie bardziej w formie rozruchu, w formie zabawy, żeby odejść od tej ścisłej formy treningu. No i od drugiego będziemy się już przygotowywać. No potem też mamy tą przerwę 6 stycznia. Także też nas troszkę niepokoi te wyjazdy, dojazdy tych dzieci do internatu. Ale mam nadzieję, że tak wszystko to poukładamy, że dobrze przygotowujemy się do tego ostatniego turnieju juniorskiego. No i w drugiej lidze też dobrze zagramy. W styczniu mamy też jeszcze studniówkę, także to też jest bardzo ważne wydarzenie. Też musimy mecze przekładać, no ale studniówkę ma się raz w życiu i wiemy, że poza meczami jest to najważniejszy dzień w tym momencie dla naszych siatkarek.
W takim razie życzę wesołych świąt, dużo zdrowia i powodzenia dalej.
Również dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Trener Michał Wachowski po meczu drugiej ligi z Szamotulaninem. Panie trenerze, łatwe zwycięstwo 3-0, tak pan to oceni ten mecz?
Nie, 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 nie. Każdy mecz w drugiej lidze już dla nas nie jest łatwy. To nie jest jak trzecia liga, musimy się solidnie przygotować. Zresztą pierwszy mecz u nas z Szamotułami, gdzie przegraliśmy, pokazał, że tu nie ma łatwych meczy, ale to też nam pomogło dostać takiego kopa na resztę meczy i jesteśmy zadowoleni dzisiaj.
GLKS jest beniaminkiem w drugiej lidze. Jak wam się podoba granie w drugiej lidze?
Podoba się. Uważamy, że jest to jakiś tam poziom troszkę stworzony dla nas. W trzeciej lidze już było tak widać znudzenie, przemęczenie dziewczyn. Tu są nowe bodźce, które naprawdę u dziewczyn widać, że odżyły, wskoczyły na trochę lepszy poziom. Cieszymy się.
Barycz, Janków Przygodzki. Janków Przygodzki to nie jest duża miejscowość. Skąd pozyskujecie zawodniczki do grania?
Dziewczyny to tak, dobra, połowa dziewczyn to są nasze wychowanki, reszta dziewczyn to są dziewczyny z Kalisza, Krotoszyna, Ostrzeszowa. Po prostu tam, gdzie te ośrodki są mocne, aczkolwiek nie seniorskie, dajemy szansę tym dziewczynom grać po prostu.
Oprócz tego, oprócz drugiej ligi macie jeszcze dosyć dużo zespołów zgłoszonych do innych rozgrywek, między innymi Młodziczka, która też sobie dobrze radzi. Jaka jest w ogóle struktura klubu z Baryczy?
Tak, nasza struktura, tak można powiedzieć, od 2-3 lat puściliśmy od samej rzucanki. W naszym klubie trenują dzieci od 5-4 lat. Później idziemy tak stopniowo coraz wyżej. Młodziczkę w tym roku mamy, właśnie się przed chwilą dowiedziałem, że dziewczyny przeszły pierwszy baraż, będziemy czekać na drugi, więc wszystko się fajnie układa. W przyszłym roku jest jeszcze kadetka, więc idziemy pełną parą.
Jakie są, rozumiem, że pierwszy sezon to pewnie chodzi głównie o utrzymanie, a myślicie o czymś więcej może w przyszłości?
To znaczy utrzymanie przede wszystkim. Przyszłość jest taka, że na pewno tam chcielibyśmy tą drugą ligę, ale wyżej myślę, że zobaczymy, jak nasze wychowanki będzie na to stać, to na pewno zapukamy.
Okay, dziękuję bardzo, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.